Ta miniaturka to nie clickbait. Na tej małej, składanej retro konsolce z Chin naprawdę odpaliłem Wiedźmina trzy. I nie, to nie leci z chmury. Nie GeForce Now, nie Steam Link, tylko lokalnie, bez internetu, bez żadnych sztuczek. Gra działa bezpośrednio na tej konsoli. A ta konsola to Retroid Pocket Flip dwa, nowy składany handheld z Androidem, który wygląda trochę jak Nintendo trzy D S, ale pod klapką siedzi potężny Snapdragon osiem sześć pięć, aktywne chłodzenie, ekran O L E D i analogi z efektem Hala, czyli bez dryfu. Z Retroid Pocket pięć się nie polubiliśmy, mimo jego mocy, coś tam nie grało. Ergonomia, soft, ogólny feeling, po prostu nie kliknęło. Tutaj jednak od razu czuć, że to zupełnie inny poziom. Ten sprzęt odpala nie tylko klasyki z N E S-a czy P S jeden, P S dwa, on odpala nawet gry z P C. Wszystko działa zaskakująco dobrze. Tomb Raider w sześćdziesięciu F P S bez problemu i ponownie, to nie jest granie w chmurze. Czy to najlepsza retro konsola z Chin do tysiąca złotych? W tym filmie właśnie to sprawdzimy. Zapraszam. A jeśli ten wstęp Cię już przekonał, to link do konsoli jak zawsze w opisie pod filmem. Unboxing tutaj to żadna niespodzianka. W środku mamy konsolę i kabel U S B C i to w zasadzie tyle. A gdzie szkło ochronne? Nie ma. A gdzie ta opaska na nadgarstek, którą producent wrzuca w opisach? Też brakło. No trudno. Jedziemy z tym, co mamy. Retroid Pocket Flip dwa dostępny jest w czterech kolorach. Czarnym, przeźroczystym zielonym, szesnastobitowym oraz GameCube. I to mam u siebie. I muszę przyznać, wygląda naprawdę świetnie na żywo. Ten fioletowy odcień przypomina GameCube'a i nadaje konsoli takiego lekkiego retro vibe'u, ale z nowoczesnym wykończeniem. Jeśli chodzi o jakość wykonania, jest zaskakująco dobrze. Nic tu nie trzeszczy, nie ugina się pod palcami. Obudowa jest solidna, dobrze spasowana i sprawia wrażenie naprawdę porządnie zrobionej. I co najważniejsze, nie zbiera odcisków palców. Klapka działa perfekcyjnie, otwiera się płynnie, zatrzaskuje z lekkim kliknięciem i pozwala na niemal pełny obrót do tyłu, około sto siedemdziesiąt osiem stopni, więc można grać pod różnym kątem, bardzo wygodne rozwiązanie. Na dole mamy wszystkie podstawowe złącza. U S B C do ładowania i przesyłu obrazu, tak, można podpiąć do T V, jack trzy i pół milimetra na słuchawki i slot na kartę microSD do dwóch terabajtów, jeśli komuś nie wystarczy sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci wbudowanej. Z tyłu znajdziemy kratkę chłodzenia i niewielki wentylator. I to nie jest tylko ozdoba. Konsola naprawdę ma aktywne chłodzenie, które działa. Przy dłuższych testach, kilku godzinach grania w wymagające tytuły, temperatura obudowy osiągała około czterdzieści pięć stopni, ale tylko na samym środku, więc bez tragedii. Co ważne, sam wentylator nie jest bardzo głośny. Słychać go, ale nie przeszkadza w graniu, nie wyje jak suszarka. To raczej szum tła, który po chwili znika z uwagi. Jeśli chodzi o przyciski, ogólnie jest dobrze, ale nie powiedziałbym, że bardzo dobrze. Przyciski akcji są całkiem ok, mają dobry klik, szybko reagują i są dobrze osadzone, ale serio mogłyby być trochę większe. Miejsca w obudowie jest sporo, więc na pewno dałoby radę je tam wcisnąć. Da się grać komfortowo, ale lekki niedosyt pozostał. D-pad to też podobna historia. Działa świetnie, ma bardzo przyjemny klik i obsługuje bez problemu osiem kierunków, więc idealny do bijatyk czy gier dwa D.
Ale znowu, mógłby być odrobinę większy, dosłownie kilka milimetrów więcej i byłby perfekcyjny. Na górze konsoli mamy cztery przyciski funkcyjne. Menu, Home, Select i Start. Działają jak trzeba, klikają wyraźnie, są dobrze rozmieszczone i nie przeszkadzają w trakcie grania. Analogi, tutaj już wchodzimy w coś ciekawszego. Są podświetlane i to w pełni konfigurowalne. Można zmieniać kolory, jasność, efekty i oparte na technologii Hall Effect, więc nie ma mowy o dryfie. Świetna rzecz. Trzeba jednak chwilę, żeby się do nich przyzwyczaić. Szczególnie jeśli ktoś wcześniej siedział na trzy D S-ach, gdzie analog był bardziej jak płaski placek. Tutaj analogi są lekko wklęsłe, więc pierwsze godziny mogą być dziwne. Ale jak już się wdrożysz, działa to naprawdę dobrze. Na koniec spusty i bumpery. Tutaj muszę przyznać sztos. Mają chropowatą powierzchnię, bardzo przyjemny, wyraźny klik i działają równo na całej długości. Dźwięk kliknięcia jest przyjemny, a same spusty mają dobrze wyczuwalny moment aktywacji. Nie są gumowe ani rozmyte. W tej kategorii pełne zaskoczenie na plus. Jeśli chodzi o ergonomię, to jak na Retroida jest najlepiej. Wcześniejsze modele miały swoje problemy. Zbyt płaskie, zbyt śliskie, za małe. Tutaj w końcu to wszystko jakoś się klei. Owszem, całość jest trochę kwadratowa, nie ma zaokrąglonych kształtów jak niektóre Anberniki, ale mimo tego gra się bardzo wygodnie. Konsola dobrze leży w dłoniach, nie męczy się przy dłuższych sesjach, a klapka wręcz pomaga. Można ją ustawić pod różnym kątem i grać nawet pół leżąc na kanapie. Nic nie wbija się w dłonie, przyciski są dobrze rozstawione, a analogi nie wystają zbyt mocno, więc nie zahaczasz nimi przy składaniu. Dla mnie królem ergonomii wśród retro konsol nadal pozostaje Anbernic R G pięć pięć siedem. Tam wszystko leży w rękach idealnie, pod odpowiednim kątem i z odpowiednim wyprofilowaniem. Ale Flip dwa naprawdę nie ma się czego wstydzić. Jak na konstrukcję typu clamshell i sprzęt z Androidem jest bardzo, bardzo dobrze. Jak tylko odpaliłem konsolę, od razu pomyślałem, wow, ale to wygląda. Ten ekran to absolutna petarda. Dotykowy O L E D pięć i pół cala w tysiąc osiemdziesiąt p z genialną jasnością i przepięknymi kolorami. To zdecydowanie jeden z najlepszych ekranów, jakie widziałem w retro konsolach z Androidem. Żywe kolory, perfekcyjny kontrast i czerń, która naprawdę jest czarna, a nie ciemnoszara jak w wielu I P S-ach. Na nagraniu pewnie nie zobaczycie tego w pełni, ale na żywo robi ogromne wrażenie. Jasność? Spokojnie można grać nawet przy oknie w pełnym słońcu. Kąty widzenia idealne. Ekran nie traci jakości nawet przy dużym odchyleniu. No i oczywiście sześćdziesiąt herców. Płynność jest świetna, żadnych przycięć, tearingu czy ghostingu. To wszystko sprawia, że każda gra od N E S-a przez P S P aż po nowsze tytuły wygląda tu po prostu lepiej. Retroid Pocket Flip dwa działa na Androidzie trzynaście, co oznacza pełną dowolność. Możemy instalować co chcemy, konfigurować jak chcemy i używać dowolnych emulatorów, aplikacji czy launcherów. Ale w przeciwieństwie do konsol Anbernica, tutaj nie mamy wszystkiego gotowego na start. Nie ma magicznego włączasz i grasz, trzeba chwilkę posiedzieć. Na plus jednak już przy pierwszym uruchomieniu możemy wybrać, które emulatory mają być zainstalowane. I to działa całkiem wygodnie. Niestety biosy i romy musimy wrzucić sami. Ale nie bójcie się, poradników na YouTube jest masa, a ci co już to robili wiedzą, że zajmuje to dosłownie kilka minut. Sam system działa bardzo płynnie. Snapdragon osiem sześć pięć robi swoje. Do tego mamy pełne wsparcie dla Bluetooth i Wi-Fi sześć, więc bez problemu podłączymy pada czy słuchawki. Bardzo fajną sprawą jest to, że w ustawieniach konsoli możemy też sterować prędkością wentylatora, zmienić styl sterowania, na przykład z analogowego na cyfrowy, dostosować przyciski, czy nawet zmienić wygląd kontrolera, tak żeby emulator widział go jako na przykład kontroler od Xboxa czy Nintendo.
No i teraz ważna rzecz, Retroid Launcher. Na R P pięć miałem z nim ogromny problem. Nie działał, zawieszał się, wszystko konfigurowałem ręcznie i finalnie z niego zrezygnowałem. Tutaj działa bez zarzutu. Jest przejrzysty, prosty, dobrze ogarnia gry z karty pamięci, pokazuje okładki, nie krzaczy się. Naprawdę miłe zaskoczenie i szczerze mówiąc pierwszy raz mam ochotę korzystać z ich autorskiego launchera, a nie od razu wszystko usuwać. Dla tych, co oglądają, w tle właśnie pokazuję wszystkie emulatory, które są już zainstalowane na konsoli. I zanim znowu ktoś zada to samo pytanie w komentarzach. Tak, jak brakuje wam jakiejś Amigi, Commodore, M S X-a czy czegokolwiek z dzieciństwa, to spokojnie możecie to doinstalować. To przecież Android. Wszystko da się ogarnąć, instalując brakujący emulator. Emulatorów jest naprawdę sporo, od Atari przez S N E S i Nintendo sześćdziesiąt cztery aż po P S dwa i Wii. No i klasycznie zaczynamy od N E S-a. I nie uwierzycie, ale działa. Tylko teraz pytanie do was, czy w ogóle jest sens pokazywać N E S-a w recenzjach retro konsol? No bo umówmy się, to działa na wszystkim. Na tosterze, zegarku, lodówce z ekranem dotykowym, wszędzie. Więc dajcie znać w komentarzach, czy w ogóle chcecie oglądać, jak wygląda Contra albo Mario na takim ekranie O L E D. Czy może od razu lecieć z grubej rury, czyli P S dwa, GameCube, Wii. A wracając, tak, N E S działa idealnie. Contra, Mario, wszystko śmiga aż miło. Zero przycięć, zero błędów graficznych, a do tego ten ekran robi naprawdę robotę. Pixel art wygląda tu wybitnie. Lecimy wyżej. Czas na PlayStation jeden, czyli klasykę z dzieciństwa. Tutaj nawet przy podbitej rozdzielczości tekstur, nawet na cztery K, gry działają wybitnie dobrze. Zero przycięć, zero błędów graficznych, wszystko śmiga płynnie, a obraz jest wyraźny jak nigdy wcześniej. Ten ekran O L E D naprawdę robi robotę. Crash Bandicoot, Gran Turismo, Metal Gear Solid, wszystkie tytuły, które testowałem, działają aż miło. Dla fanów P S X-a to naprawdę świetna opcja, szczególnie jak ktoś chce sobie odświeżyć klasyki w jakości, o jakiej kiedyś nawet się nie śniło. A co do Dreamcasta, to testowałem między innymi Dead or Alive dwa i Crazy Taxi dwa. Obie gry nawet przy podbitej rozdzielczości i na pełnym ekranie działają w pełnej prędkości bez żadnych przycięć. Stabilny klatkaż, wszystko śmiga tak jak trzeba. A przy tym ekranie O L E D te gry wyglądają niesamowicie dobrze. Pytaliście o Sega Saturn, więc też sprawdziłem. Sega Rally Championship działa idealnie. Pełna prędkość, zero przycięć, super płynność. Jak ktoś ma sentyment do tej konsoli, to spokojnie można grać bez żadnych problemów. GameCube również działa bardzo dobrze. Nie spotkałem ani jednej gry, która by nie działała w pełnej prędkości. Tutaj raczej bez zaskoczenia, P S P działa po prostu świetnie i to nawet z kilkukrotnie podbitą grafiką. God of War, Flatout, Gran Turismo, Tekken sześć, wszystko śmiga płynnie, bez żadnych przycięć czy spadków F P S. Można spokojnie grać w wysokiej rozdzielczości i nadal wszystko chodzi jak złoto. A na tym ekranie O L E D sztos. Flatouta to sobie jedną dwugodzinną sesję zrobiłem, bo tak się wkręciłem. Gry z P S P wyglądają lepiej niż kiedykolwiek. Ostro, kontrastowo, żywe kolory, aż się chce wrócić do tych tytułów. Jeśli ktoś planuje ograć bibliotekę P S P na przenośnej konsoli, to Flip dwa nadaje się do tego idealnie. No i wjeżdża P S dwa, czyli ta konsola, na której obecnie toczy się największa walka wśród retro handheldów. To właśnie tutaj producenci się prężą i próbują pokazać, która konsola najlepiej ogarnia emulację tej wymagającej platformy. Bo nie oszukujmy się, emulacja P S dwa to nie przelewki. Potrzeba mocnego C P U, stabilnego G P U, odpowiedniej optymalizacji i przede wszystkim chłodzenia.
I tu Flip dwa naprawdę daje radę. Weźmy takie Need for Speed Most Wanted. Chodzi w dwa razy rozdzielczości, czyli już podbitej w stosunku do oryginału i trzyma stałe pięćdziesiąt F P S. Jak spróbujemy wrzucić trzy razy, to spada do okolic czterdziestu F P S, ale nadal da się w to grać bez frustracji. Need for Speed Underground dwa, tutaj mamy stabilne F P S przy dwa razy rozdzielczości. Gra wygląda świetnie, działa płynnie, a O L E D tylko wzmacnia to wrażenie. Ratchet and Clank, gra, która potrafi zajechać słabsze sprzęty, tu działa przy trzy razy, a nawet cztery razy i trzyma się stabilnie. To naprawdę imponujące, bo wiele konsol przy tej grze się po prostu dławi. Black, klasyk od E A, też śmiga w trzy razy bez dropów, podobnie jak God of War, który zachowuje się bardzo stabilnie w tej samej rozdzielczości. Ale tutaj muszę się przyznać, że trochę się zaskoczyłem, bo Anbernic R G pięć pięć siedem, mimo że teoretycznie słabszy sprzęt, radził sobie z P S dwa tylko odrobinę lepiej. Na przykład God of War dwa działał sam w trzy razy przy stałych pięćdziesięciu F P S, a tutaj na Flip dwa w tej samej grze mam już tylko czterdzieści czterdzieści pięć F P S, czyli niby niewielka różnica, ale widoczna. Na szczęście wystarczy lekko zjechać o zero przecinek pięć razy rozdzielczości i wszystko wraca do pełnej stabilności, zarówno w God of War, jak i innych wymagających grach. Więc tak, ta konsola radzi sobie świetnie z P S dwa, choć jeśli ktoś liczy na perfekcyjnie wyciśnięcie sześćdziesiąt F P S w każdej grze i maksymalnej rozdzielczości, to może zauważyć delikatną różnicę w porównaniu z R G pięć pięć siedem. Ale nie zmienia to faktu, że jak na konsolę przenośną to jest rewelacyjny poziom. W tej chwili P S dwa to najważniejsze pole bitwy dla wszystkich retro handheldów. Każdy producent chce udowodnić, że to jego sprzęt emuluje najlepiej. I trzeba uczciwie powiedzieć, Flip dwa to bardzo mocny zawodnik w tej stawce. To była właśnie moja reakcja, jak zobaczyłem, jak działa emulacja Switcha na tej konsoli. Niestety, nie mogę wam tego pokazać, bo jak tylko wrzucę gameplay, to film poleci od razu. Ale jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam na mojego Xa, tam wrzucałem krótki materiał z gameplayem. A jak to działa w skrócie? Zelda Tears of the Kingdom tak naprawdę działa w trzydzieści F P S. Jasne, zdarzają się lekkie spadki, ale da się grać komfortowo. I to wciąż robi ogromne wrażenie, bo mówimy o dużej grze z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, na chińskiej konsoli retro z Androidem. A jeśli chodzi o bardziej lżejsze tytuły, Mario Kart osiem, Mario Odyssey, Mario Wonder, wszystko śmiga w sześćdziesięciu F P S z pojedynczymi spadkami tu i tam. Ale ogólnie działa to naprawdę dobrze. I szczerze, nie ma co się tu rozgadywać, skoro i tak wam tego nie pokażę. Ale możecie wierzyć mi na słowo. Ta konsola naprawdę ogarnia Switcha. Myślę, że na YouTubie znajdziecie gameplaye ze Switcha z tej konsoli. A co z P S trzy? No cóż, udało mi się odpalić może jedną grę Batmana i działała w pięciu F P S. Więc chyba nie trzeba nic więcej dodawać. Jasne, pewnie jakieś gry dwa D by poszły, ale szczerze, nie ma to większego sensu. No dobra, wracamy do tematu Wiedźmina. Pisaliście, żebym sprawdził Winlatora, czyli emulator Windowsa na Androidzie. Szczerze, podchodziłem do tego bardzo sceptycznie. Myślałem, że nawet się nie odpali albo wywali się w menu głównym. A tu niespodzianka. Wiedźmin trzy działa. Tak, serio, da się go uruchomić i grać. Nie zrozumcie mnie źle, to nie jest sześćdziesiąt klatek na ultra. Gra chodzi w okolicach dwudziestu F P S, czyli mniej więcej tak samo jak u mnie na P C w dwa tysiące piętnastym roku. Przy premierze, więc jak ktoś się uprze, to da się grać. Ja jestem w szoku, bo serio, spodziewałem się, że Flip dwa się po prostu wyłoży. Zacznie lagować, wywali do pulpitu albo zagotuje się po pięciu minutach. A tu mamy Androida, Snapdragona osiem sześć pięć i Wiedźmina trzy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na składanej konsolce z Chin.
I działa. Nie idealnie, nie płynnie, ale działa. I to wystarczy, żeby powiedzieć jedno. Ta konsola ma naprawdę jaja. No to skoro Wiedźmin ruszył, to sprawdźmy, co jeszcze da się wycisnąć z Windowsowych gier. Skoro Wiedźmin działa, to sprawdziłem też inne tytuły i powiem wam, jest grubo. Dying Light, jak tylko wyjdziemy z budynków, bo tam nawet mocne pecety potrafią chrupnąć, to leci powyżej trzydziestu F P S, da się grać. Na Androidzie, na składanej konsoli, nadal nie wierzę. BioShock sześćdziesiąt F P S, ale brak obsługi pada, więc nie pogramy.
Tomb Raider.
sześćdziesiąt F P S, lekkie spadki w akcji, ale ogólnie gra się super. Jedna z tych gier, które naprawdę dobrze chodzą na flipie. Batman Arkham City działa, nieperfekcyjnie, ale płynnie na tyle, że da się grać. Mamy tutaj trzydzieści F P S ze spadkami. The Wolf Among Us między czterdzieści a sześćdziesiąt F P S, zależnie od sceny. I co najważniejsze, gra się w to bez bólu. Wszystko to instalowałem przez Winlatora z normalnych instalatorów z Goga. Wrzucasz exe, instalujesz jak na P C i działa. Bez kombinowania, bez cudów. Sprawdziłem też, jak działa granie w chmurze przez Xbox Game Pass i muszę przyznać, działa wyśmienicie. Testowałem między innymi Forza Horizon, Dooma i kilka innych gier i wszystko chodziło płynnie, bez opóźnień i z bardzo dobrą jakością obrazu. Jasne, trzeba mieć stabilne Wi-Fi, ale jeśli warunki są dobre, to naprawdę wygląda i działa jak konsola nowej generacji, tylko w wersji kieszonkowej. Na tym ekranie O L E D gry z Game Passa wyglądają fenomenalnie, a sama responsywność zaskakuje, praktycznie brak input laga. Jeśli więc ktoś ma abonament i chce grać w nowe tytuły z chmury w dowolnym miejscu, Flip dwa bez problemu to ogarnia. Retroid Pocket Flip dwa ma baterię pięć tysięcy miliamperogodzin i muszę przyznać, zaskoczyła mnie pozytywnie. Jeśli gramy w starsze systemy typu N E S, S N E S, G B A czy P S jeden, to spokojnie wyciągniemy dziewięć do dziesięciu godzin zabawy bez ładowania. Idealnie na podróż, chill albo nocną sesję w retro. Jeśli odpalimy coś cięższego jak P S dwa, GameCube czy Wii, to czas spada, ale nadal jest bardzo przyzwoicie. Ponad pięć godzin grania w tytuły z tych konsol. No i na koniec najcięższe rzeczy, gry z P C przez Winlatora albo emulacja Switcha. Tutaj już nie ma cudów, około dwóch do max trzech godzin grania, w zależności od ustawień, jasności i obciążenia. Ale szczerze, jak na to co ta konsola ciągnie, to i tak jest nieźle. A jak już padnie, to mamy szybkie ładowanie dwadzieścia siedem watów, więc po godzinie konsola jest w pełni naładowana. Podsumowując, wiecie co będzie pierwszą rzeczą, jaką zrobię po odesłaniu tej konsoli, którą miałem tylko na czas testów? Kupuję ją. Serio. Retroid Pocket Flip dwa totalnie mnie zaskoczył. Z jednej strony to mała, składana konsolka, a z drugiej prawdziwy potwór do emulacji, który ogarnia wszystko od N E S-a przez P S dwa, aż po niektóre gry z P C i Switcha. Do tego O L E D, świetne chłodzenie, niezłe przyciski, choć nie najlepsze, mocna bateria i Android, który po minimalnej konfiguracji daje pełną wolność. Czy ma wady? Pewnie. Przyciski mogłyby być większe, system nie jest gotowy out of the box jak w Anberniku, no i nie wszystko działa idealnie. Ale patrząc na cenę, możliwości i wygodę grania, to jest jedna z najlepszych retro konsol do tysiąca złotych. A jeśli ktoś zaraz napisze, za parę stów więcej mam Steam Decka, to ja odpowiem.
To mi pokaż, jak wsadzasz Steam Decka do kieszeni, albo nawet do plecaka w Ryanairze, gdzie każdy centymetr się liczy. Ale przede wszystkim ta konsola kosztuje mniej więcej tyle, co trzy nowe gry na Switcha dwa, a daje Ci dostęp do dziesiątek tysięcy klasyków w świetnej emulacji P S dwa, GameCube'a i bardzo dobrej emulacji Switcha jeden. Jeśli chcesz mieć przenośny sprzęt, który odpali nie tylko klasyki, to Flip dwa zdecydowanie warto mieć. Ja swoją już zamawiam i chyba to mówi wszystko. Link do tej konsoli zostawię w opisie pod filmem, albo znajdziecie ją po prostu na stronie łowcy chin kropka p l. Na spadek ceny raczej bym już nie liczył. Retroid Pocket cztery, mimo że ma już swoje lata, wciąż trzyma cenę, więc Flip dwa pewnie długo będzie chodził za podobną kasę. Jak się zastanawiacie, to serio lepiej brać póki jest. Jeśli dotrwałeś do końca, zostaw suba, łapkę w górę i to napisz w komentarzu. Skąd pobrać gry? Przy okazji chciałbym Was serdecznie zaprosić do dołączenia do naszej grupy na Facebooku Retro Konsole Polska, w której znajdziesz dyskusje o najnowszych modelach i ich funkcjach, pomoc techniczną i porady od innych użytkowników, linki do okazji zakupowych i promocji, wymianę opinii na temat gier i emulacji.